Cześć, kolejna realizacja u naszego klienta, kolejny trawnik. Zwróćcie uwagę, na tym trawniku jeździ Cramer RM800. RM800, ponieważ jest trawnik małych gabarytów. Pierwsza powierzchnia trawnika oddzielona tujami plus druga powierzchnia trawnika. Oceniam na mniej więcej około 100-150 m2 maksymalnie. Nasz Cramer. Zobaczcie, jak dojeżdża on do krawędzi. Za chwileczkę będzie taki przykład, jak ładnie go tutaj wyregulowaliśmy. Tutaj musicie zwrócić uwagę. Spójrzcie, kółkiem najeżdża na krawężnik. Już bliżej być nie może. Także wszystko, co szło wyciągnąć z tego robota i z tego trawnika, jest z niego wyciągnięte. Kolejny przykład krawędzi. I znowu kółkiem wręcz poza krawężnik. Dlaczego Cramer RM800? Ze względu na to, że jest to jeden z mniejszych robotów, jest tu dość wąski przejazd, zależało nam na tym, żeby ten robot tutaj się zgrabnie przesmyknął z trawnika na trawnik. Większego robota nie było sensu tutaj stosować. Komunikacja GSM też nie jest konieczna, ponieważ trawnik jest tutaj w zacisznym miejscu, schowany daleko od ulicy, raczej nie grozi przywłaszczeniem osób trzecich.